Cześć, Szymon z tej strony. Witajcie na moim kanale. W kolejnym odcinku Przeczytany z biblioteki wrócimy do klasyka. Do w sumie przedruku dość starej opowieści, czyli Kajtek i Koko, londyński kryminał autorstwa Janusza Christy. Protoplaści Kajka i Kokosza. Dawne czasy. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej z Bielsku-Białej w sekcji dla dzieci przy ulicy Słowackiego. Komiks oczywiście wydany przez Egmont. Miękka oprawa, taki format frankofoński A4, jakieś 70 parę stron. Co jest bardzo ważne w poznawaniu tego komiksu, to to, że on był pierwotnie, ukazał się na łamach Wieczoru Wybrzeża w latach 1967-1968. Czyli mamy jakieś 60 lat. 38 plus 22, tak. Nie, 32 plus 22, no prawie 50 lat, ponad 50 lat temu. Dobra. I co my tu mamy? Jest to charakterystyczny styl narracyjny i styl rysunkowy Janusza Christy. Znaczy to już jest na tym etapie, <clears throat> kiedy mam wrażenie, że Christa wypracował już swój styl artystyczny, jeżeli chodzi o sposób rysowania twarzy, sposób rysowania perspektywy i tak dalej. I czuć po tym komiksie, że to jest zrobione pasków. Tylko w przeciwieństwie do tego klasycznego Kajka i Kokosza paskowanego, czyli tych albumów Szranki i Konkury, Złoty Puchar czy Woje Mirmiła, to tu paski składają się z czterech. Czyli można powiedzieć, że te cztery tworzą jedną, cztery kadry, jeden taki moment narracyjny. I to widać w tym komiksie, że mamy jakąś myśl, bo one przy swojej konstrukcji musiały mieć ciągłość fabularną, sens, ale też musiały się w określonych momentach kończyć. Żeby czytając tylko pasek w gazecie, wiedzieć, co się wydarzyło. W każdym razie tyle, jeżeli chodzi o technikalia. Natomiast historia. Historia jest taka, że jest sobie lord, który miał jakieś klejnoty, diamenty, naszyjnik czy coś takiego i on został skradziony. I cała intryga opiera się na tym, że nasi bohaterowie, czyli Kajtek i Koko, zostają wplątani w tą całą sytuację i ciężko i kręcimy się tak i szukamy. Tego podejrzewamy, tamtego podejrzewamy, to jest niby złodziej, to nie jest złodziej, to ktoś udaje kogoś innego. Komiks w niektórych momentach jest bardzo fajny, w niektórych momentach jest oczywiście reliktem, to może złe słowo, ale ma ślad swoich czasów, w których powstawał. Typu pojawia się piękna panna, to Koko się od razu w niej zakochuje i oświadcza i będą brali ślub. Tak kiedyś się pisało komiksy, więc to nie jest nic takiego nadzwyczajnego. Ogólnie rzecz biorąc, w kilku momentach humor sytuacyjny jest bardzo fajny. Jeżeli chodzi o całe rozwiązanie intrygi, dla mnie było satysfakcjonujące, bo w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, co tak naprawdę tu się wydarzyło, ponieważ było wiele takich zdarzeń, że ktoś kogoś łapał, celował do niego, próbował zatrzymać, kłamał, oszukiwał i w pewnym momencie można było troszeczkę pogubić się, kto jest tym dobrym, a kto jest tym złym. Natomiast na szczęście samo zakończenie pewne sprawy dość jasno wyklarowało i pod tym względem jest dobrze. Czy ten komiks jest dobry? No jest dobry, no nie jest wybitny, ale jest dobry. Jeżeli jeszcze weźmiemy poprawkę na to, w jakich warunkach powstawał i jak ciężko stworzyć sensowną opowieść na podstawie tylko pasków, to jestem pod wrażeniem. Na przykład ten komiks mi się czytał znacznie lepiej niż Kajtek i Koko w kosmosie, który też był właśnie taki paskowy, paskowy, ale w pewnym momencie już miałem wrażenie, że nie miało to jakby ciągu fabularnego, że w pewnym momencie cała historia Kajtka i Koko w kosmosie gdzieś tak się kręciła w kółko i nie wiadomo było co, po co i dlaczego. Natomiast tu wszystko idzie... Owszem, bohaterowie troszeczkę kręcą się w kółko, ale to <laughs> wynika z tego, z uwagi na to, gdzie zostało rzucone, czyli mamy troszeczkę komedii omyłek, troszeczkę cwaniakowania, kilkanaście postaci, które nie do końca są uczciwe. Generalnie polecam udać się do biblioteki, sekcję dla dzieci w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego i sobie ten komiks wypożyczyć. Warto, fajna, fajna lektura i tyle. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co sądzicie o tym komiksie, czy go znacie, czy lubicie. Z mojej strony to by było tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.